Lecę właśnie na trening. Dzisiaj klata plecy. Zobaczymy, jak to będzie. O, wracam po kontuzji barku. No i zobaczymy, jak to będzie dzisiaj szło. Jesteśmy na siłce. Będziemy robić sobie zaraz pierwsze ćwiczenie, wyciskanie na klatę. No i zobaczymy, rozgrzeweczka i seria główna. Te ławeczki są takie trochę średnie, bo dziura jest między jedną stroną a drugą i kurde, ciężko się ułożyć. I dupę mam tak naprawdę na tej drugiej części ławki. Wcześniej chodziłem gdzie indziej na siłkę, no a teraz tutaj trzeci raz jestem, no i te ławeczki no gorsze, gorsze. Regulacja jest całej ławki, nie siedziska i te. I I oparcia. Zaraz robimy kolejną serię. Będą trzy serie główne, płasko na klatę, później skosik, no i kolejne ćwiczenia. Dobra, płasko klata zrobiona, skos zrobiony. Teraz rozpiętki zaczynamy na maszynie robić. No i lecimy.
Już po siłowni, trening zrobiony. Na kebabika będę iść. No i elegancko, no. Ten film taki, kurde, trochę mało gadałem, ale ciężko jest się przełamać na tej siłce, kurde, gadać tam przy ludziach, no i o, miałem opowiedzieć też o mojej kontuzji barku. No a mianowicie z 2,5 tygodnia temu, jak wyciskałem sztangę, ja tam zawsze od stówki zaczynam, stówę na 5, 120 na 3, no i ostatnia rozgrzewkowa to 140 na 2, no i później 160 robię na 3 razy już serie główne, 3 serie. No i 140 biorę te 2 razy i kurde, pierwszy ruch już wyjmuję ze stojaków i już coś czuję, że się zrywa w barku, tutaj ten, z przodu barku. Jeszcze drugi zrobiłem, no i coś strzeliło, chyba mięsień gdzieś, coś w barku. No i później stówę próbowałem zrobić, to nie szło w ogóle robić stówy. Stówę wyniosłem sobie i tylko do połowy, no i odłożyłem. No taka kontuzja mnie spotkała 2,5 tygodnia temu. Już z tym walczę. Właśnie 2,5 tygodnia, ale już siła, można powiedzieć, i sprawność, no wróciła tego barku.
Pierwszy tydzień to w ogóle no, byłem w stanie robić tylko tam z 80 kg na sztandze. Nie więcej, na handlach dwudziestkami już się męczyłem, bolało. No i dopiero kilka dni temu wróciła sprawność. Już tam na ławie 140 i na hantlach już 50-kami. No i na hantlach już 50-kami dzisiaj pierwszy raz robiłem. Na 5 powtórzeń. Przed kontuzją to tam na 7 powtórzeń, 8 machałem, no ale lekkie spadki na pewno będą, bo te treningi przez ostatnie 2 tygodnie to na tak naprawdę tylko jakieś właśnie dwudziestki hantlami, 25, na sztandze 80, tam na 10. No i dopiero w niedzielę tak naprawdę już mnie barki w ogóle nie bolały. No to tam 140 na 3 machałem, ale ciężko chodziło. Lekkie spadki siłowe są. No dzisiaj tymi 50 się udało. No i zobaczymy, co to dalej będzie, jak to się rozwinie. Bark mnie póki co nie boli, ale no trzeba uważać. No to by było na tyle, no i siemano.